Witam serdecznie na kursie z chemii przygotowującym do matury. Dzisiaj zajmiemy się troszeczkę wiązaniem sigma i pi, ale zanim do tego przejdziemy, koniecznie pobierzcie notatkę. Ok, dzisiaj zajmiemy się czymś takim jak wiązanie sigma i pi. Teraz o co nam tu chodzi? Chodzi o to, że każda nasza cząsteczka, jon, inaczej mówiąc, po prostu ta nasza drobina, jest złożona z naszego tego, tak jak mówiliśmy sobie, że mamy nasze jądro, gdzie mamy protony i neutrony i nasze powłoki, gdzie krążą elektrony. I teraz my możemy sobie powiedzieć, że mamy na przykład jakieś dwa atomy, które się do siebie zbliżają. Czyli mamy jakiś nasz atom, w którym możemy sobie uprościć, że mamy nasz rdzeń w środku, a tu mamy nasze wolne pary elektronowe. Ogólnie mamy tu elektrony walencyjne. Tutaj mamy w środku nasz rdzeń, a tu krążą elektrony walencyjne. I teraz zbliżają się do siebie dwie cząsteczki. I w momencie, kiedy one się do siebie zbliżają, to będą nam się tworzyć tak zwane wiążące pary elektronowe. Czyli przechodząc z tego, jeżeli już nam się te cząsteczki ze sobą połączą wiązaniami, to będziemy mieć ten nasz rdzeń jednej cząsteczki, będziemy mieć rdzeń drugiej cząsteczki, tu wytworzy się nam wiążąca para elektronowa, czyli tu mamy. I teraz ta wiążąca para elektronowa może być jedna, mogą być dwie, trzy, w zależności od tego, ile mamy wiązań. A te wszystkie elektrony, które nie stworzyły nam wiązań, mamy po prostu tutaj w koło jako nasze wolne pary elektronowe. Czyli tu będziemy mieć nasze wolne pary elektronowe. Czyli to jest taka nasza w uproszczeniu cząsteczka, jeżeli już nam się połączą. W tym przypadku mamy dwa atomy. Elektrony, które tworzą nam naszą parę wiążącą, będą mieć taką samą energię. I one wytwarzają tą naszą jakąś chmurę ładunku, o której mówiliśmy już wcześniej. I będziemy sobie mówić o różnych rodzajach tych chmur, czyli o tym, jak w różny sposób będą tworzyć nam się te wiązania. I właśnie przechodzimy tutaj na początku do wiązania sigma. I teraz czym w ogóle coś takiego jest? Czyli my mamy wiązanie sigma. Inaczej zapisujemy je tu jako naszą tą sigmę, taką jakąś jakby zdeformowaną szóstkę. Więc to jest nasze wiązanie sigma. I teraz czym ono jest? My możemy mieć różne wiązania. Możemy mieć powiązanie pojedyncze, podwójne, potrójne. I teraz to nasze wiązanie sigma, inaczej możemy je jeszcze nazwać parą elektronową sigma. Lecz raczej używamy wiązanie sigma. I to wiązanie sigma będzie nam tak jakby wykazywało ten nasz obszar orbitalny, który jest w symetrii z naszymi jądrami. Czyli będziemy mieć tutaj tak zwane czołowe nakładanie się. Tutaj mamy nasze wiązanie sigma, czyli to jest taka symetria obrotowa względem tej osi, która łączy nam jądra. Czyli tak, mieliśmy tam nasz jeden rdzeń, drugi rdzeń i była ta wiążąca para. Wiązanie sigma nam się tworzy względem tej symetrii, która nam tworzy, która nam łączy te nasze jądra, nasze rdzenie. Ok. I teraz to jest tak ogólnikowo wiązanie sigma. Natomiast możemy mieć też parę elektronową pi, inaczej wiązanie pi. Czyli będziemy mieć wiązanie pi jako po prostu liczba pi, bądź para elektronowa pi. No i teraz, czym ono jest? To jest podobnie tak jak tam, mamy ten pewien obszar orbitalny, ale tu jest obszar tak jakby poza osią, która łączy nam nasze jądra, czyli tak tu mieliśmy ten jeden atom, to nasze rdzenie, tutaj była ta nasza wiążąca para, tu będziemy mieć gdzieś tu poza tą naszą osią, która łączy nam te nasze dwa atomy. To będzie poza tą osią. Ok, czyli to jest tak ogólnie, wiązanie sigma, wiązanie pi. I teraz to, co jest ważne, energia wiązań sigma i pi jest różna. Wiązania sigma będą mieć energię niższą niż wiązania pi. To jest ważne. I teraz, jeżeli mamy jakąś cząsteczkę, przykładowo x z x, jeżeli będziemy mieć wiązanie pojedyncze, nasze pierwsze wiązanie pojedyncze jest wiązaniem sigma.
Jeżeli będziemy mieć wiązanie podwójne, to pierwsze wiązanie będzie wiązaniem sigma, a kolejne będzie wiązaniem pi. Jeżeli mielibyśmy wiązanie potrójne, mamy wiązanie sigma, drugie jest wiązaniem pi i trzecie jest również wiązaniem pi. Czyli pierwsze wiązanie, które tworzymy, jeżeli mamy pojedyncze, jest wiązaniem sigma. Jeżeli robimy wiązanie podwójne, będziemy mieć wiązanie sigma i wiązanie pi. Jeżeli będziemy mieć wiązanie potrójne, mamy sigma, pi i pi. Oraz oczywiście, jeżeli są jakieś wolne pary elektronowe na naszych atomach. Ok, czyli to jest tak ogólnie, jak to rozpisujemy, jeżeli chodzi o to, czy jest wiązanie pojedyncze, podwójne, potrójne. Zawsze najpierw tworzymy sigma, a potem już tworzymy wiązania pi. I teraz my możemy to rozpisać sobie na jakichś przykładach. Na przykład F2. Mamy fluor połączony z fluorem. My wiemy, że fluor ma 7 elektronów, czyli mamy wiązanie pojedyncze, brakuje nam tylko jednego elektronu, czyli mamy wiązanie sigma. Tu tworzą się wolne pary elektronowe. Jeżeli mielibyśmy na przykład O2, czyli mamy tlen, tlen. Wiemy, że tlen ma 6 elektronów. Tlen potrzebuje dokładnie dwóch wiązań, dwóch elektronów, aby mieć ten nasz oktet, czyli mamy wiązanie podwójne. Czyli pierwsze wiązanie to sigma, drugie to jest pi. I tu mamy wolne pary elektronowe. I robimy tak po kolei dalej. Dziękuję serdecznie za tą część. Koniecznie pamiętajcie, aby subskrybować kanał, aby nic Was nie ominęło. Oczywiście zachęcam, aby wejść w opis filmu. Tam znajduje się link oraz notatka z tego odcinka. W linku jest możliwość wykupienia całego kursu. Jest to ponad 150 godzin, czyli świetne przygotowanie do matury z rozwiązaniem wielu, wielu zadań.